O!
Świetnie, dziewczyny!
Wow, wyglądacie strachtastycznie. To materiał na pierwszą stronę. Przecież odeszłaś z drużyny.
To znaczy, że wróciłaś?
O mój ra, nie! Chciałam tylko pokazać mój kostium.
Pamiętajcie, droga do ratowania szkoły zaczyna się tu.
Ej, ładne macie stroje, luzerki. <laughs>
Co tu robicie, kamienne łby?
Przyszliśmy zobaczyć waszą klęskę.
<laughs> Tak, chcemy zobaczyć z bliska koniec Straszyceum. Nie, Roko?
Tak, tak, tak.
Dość tego.
Co, co? Dziewczyna?
Tak, zgadza się. Jestem Rochelle.
To my jeździliśmy z dziewczyną?
Jeździliście. Ale to już koniec. Odchodzę z drużyny. Zainspirowałyście mnie do bycia sobą. Już złożyłam prośbę o transfer. Chcę być z wami w drużynie. Jeśli się zgodzicie.
O, jesteś świetna!
Jesteś świetna.
Będzie super!
Cóż, to dość niezwykła prośba, ale papiery chyba są w porządku.
Rochelle, witamy w Straszyceum!